Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Maryja, Matka Boża. Święty Franciszek z Asyżu to niezwykła postać, która dała natchnienie wielu innym świętym. Jego mądre rady i myśli niech staną się naszą wskazówką w życiu. Siej miłość tam, gdzie panuje nienawiść, wybaczenie tam, gdzie panuje krzywda, jedność tam, gdzie panuje zwątpienie. Zacznij od tego, co konieczne, potem zrób to, co możliwe. Nagle zobaczysz, że dokonałeś niemożliwego. Kiedy twoje usta głoszą pokój, zważ, byś miał go w swoim sercu. Panie, Ty powołałeś świętego Franciszka z Asyżu do szukania na tym świecie Twojego Królestwa przez dążenie do doskonałej miłości. Spraw, abyśmy wsparci Jego modlitwami w radości Ducha Świętego coraz więcej Ciebie miłowali. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, uczyń z nas narzędzia Twojego pokoju, abyśmy siali miłość tam, gdzie panuje nienawiść, wybaczenie tam, gdzie panuje krzywda, jedność tam, gdzie panuje zwątpienie, nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz, światło tam, gdzie panuje mrok, radość tam, gdzie panuje smutek. Spraw, abyśmy mogli nie tyle szukać pociechy, co pociechę dawać, nie tyle szukać zrozumienia, co rozumieć, nie tyle szukać miłości, co kochać. Albowiem dając, otrzymujemy, wybaczając, zyskujemy przebaczenie, a umierając, rodzimy się do wiecznego życia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Pochwalony bądź, Panie nasz, przez tych, którzy przebaczają dla Twojej miłości i znoszą słabości i utrapienia. Błogosławieni ci, którzy je zniosą w pokoju, ponieważ przez Ciebie, o Najwyższy Panie, będą uwieńczeni. Niech Wam Pan błogosławi i niech was strzeże. Niech Wam okaże oblicze swoje i zmiłuje się nad wami. Niech obróci ku wam twarz swoją i obdarzy pokojem. Niech miłosierny Pan wam błogosławi. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.